Hi, moje ladies. Sprawdźmy sobie, w związku z tym, że jest Jowisz, bo czwarteczek, to sprawdźmy sobie, jaką kobitkę on w tobie widzi, ale mi się popierdzieliło. Chaos jest duży, bo już czuję. Dobra. Jaką kobietę on w tobie widzi? Kobietę światową, taką, która daje szansę, taką, która ma bardzo duży potencjał, ale też jej bagaż przeszłości. Jesteś bardzo otwarta, ale zakompleksiona i samotna. Kobieta sukcesu, e, bym powiedziała nauczona. Wiesz, kiedy odpuszczać. Jesteś inteligentna, ale lubisz trzepać hajsem. Jesteś um, ognista. Jesteś taka bardzo sensualna, taka bardzo namiętna, ale zachowujesz to dla siebie. Dodatkowo też jesteś bardzo ekspresyjna i to, co trzeba wypieprzyć, to wypieprzysz. Burzliwa jesteś. Twoje życie według niego kręci się jak w kalejdoskopie. Jesteś em, dobrą mamą, jesteś ciepła, trochę drama queen, trochę taka osamotniona w poczuciu braku. Nadajesz się do związku, stawiasz bardzo solidne fundamenty, jesteś bardzo inteligentna, mądra, oczytana, lotna, ale deczko kłamstewek w tobie pan widzi. Jesteś rodzinna, kochliwa, ale też depres- jakby zakochujesz się tak depresyjnie. Jesteś spontaniczna, e, taka roztrzepana, wszędzie ciebie pełno, ale jesteś flirciarska, e, sentymentalna, ja bym powiedziała raczej ułożona i taka bardzo, bardzo mocno rodzinna. No i on wie, że go kochasz. On wie, on ma nadzieję na ciebie. On ma nadzieję na ciebie.
Tu posiał ziarka, on wiedział, co robi. Proszę, on wiedział, co on robi. On doskonale wiedział, co robi. Jest względem ciebie deczko niepewny. Ale ojej, on wie, o, ale tu jest, och, czaruś. Zraniłaś go słowem. Coś mu nagadałaś i go auka. Tutaj trzeba będzie coś przetransformować i się zdecydować albo w te, albo nazad, podeją, podjąć, podjąć decyzję. On chce to odważnie związku, ognia, pasji, namiętności, intensywności. Będzie, wy nie macie kontaktu najprawdopodobniej, a jak e, nie macie kontaktu, to będzie chciał się pogodzić z rączką, chodź, będziemy się chędożyć, a znowu <clears throat> jak macie kontakt, to wasza relacja wzniesie się na coś więcej. Ale tutaj jest cisza po jakiejś kłótni. Ewidentnie, żeście się popstrykali tu. I tutaj, no, tu pan powinien łapkę wyciągnąć. Ale to ty żeś mu nagadała. W każdym bądź razie nie zwracaj uwagi na to, czego nie ma, tylko na to, co jest. <clears throat> Zakopałaś tą swoją emocjonalność do niego tak głęboko, że tu już bardziej się nie da. Pochowałaś. No, no jest ten wisielec. Przykro mu jest, ciężko mu jest, odcięty jest i szuka wyjścia. Dramat. Czekajcie, wezmę sobie jakieś karty. Dobra, jadziem dalej. On próbuje się e, z, z naprawić, naprawić próbuje. Potrzebuje więcej czasu na myślenie. Tu jest bardzo dużo ego. Ego go będzie blokować. Tak. On nie chce kogoś innego. Chce ciebie. Boi się, że popełni jakiś błąd w związku z tobą. Jest w takich konfuzjach. Bardzo, tu jest dużo nie, nieczystości takich, takich ym, niepewnych sytuacji, no.
Czuje z tobą poło- połączenie. Chciałby, żebyście się nigdy nie pokłócili, nie, żebyś ty mu nie nagadała, a on żeby se w siną dal nie poszedł. Jest tak, jakby on po- podjął um, niewłaściwą decyzję. Refleksję ma teraz. Chce, żeby wszystko było jasne. Tęskni za twoim humorem, za twoim poczuciem humoru. Nie, nie, tak jakby nie chciał, żeby, żeby, żeby odszedł. Może tak. Tak jakby nie chciał, żeby to się wydarzyło. Sprawiasz, że on czuje się lepiej sam ze sobą. Jesteś tą częścią jego, za którą on bardzo tęskni. Jakby brakuje mu ciebie. Uważa, że jest za późno na wykonanie jakiegoś kroku. Jest pasja, namiętność, intensywność, miłość, pomimo dystansu. Tak jakby chciał ciebie chronić sam przed sobą. Ma problemy finansowe. Wasze drogi musiały się spotkać, no po prostu. On chce, tak jakby był na dobrym, na, na dobrej drodze. Bardzo dużo chęci wybaczenia, żebyś ty jemu wybaczyła. No, tak. Dobra, bierzemy moje magiczne. Ała, ała, Patrycja, nogi ci drętwieją. Normalnie nogi mi drętwieją. Dla kogo ja czytałam? Panna, lew, baran, byk, bliźnięta, ee, rak, waga. Zadaj mi pytania, ja ci na nie odpowiem szybciutko. To nie ten czas. Idź do przodu. Wybierz nowy kierunek. Tak. Pytałam, czy to jest czytanie dla mnie. Dramat. Karteczki. Wspominam o tym, jak pachniesz. Nie kastruj mnie. Natłok myśli o tobie. O. Kochanka, kochanek.
Wędrowny mnich. To ja napisałam? jedenaście miesięcy. Rozmowa. Wino. <clears throat> Nie czuję tego. Chciałbym cię zrozumieć. Październik. <clears throat> Matko, dużo mi się wzięło. Ćma. Buduję stabilność finansową. Chcę więcej. Karmię cię iluzją.